Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz nadejszła wiekopomna chwila, w której wpuszczę młode kurczaki na wybieg do fali starej zbrodni, czyli do dorosłych kur. Zobaczymy, jak zareagują dorosłe kury. Zobaczymy, jak zareagują kurczaki. Kwoka, słuchajcie, porzuciła już swoje dzieci. Tak, tak, wasza ulubiona skrzypiąca furtka. Kwoka porzuciła już swoje dzieci. Co prawda tylko jedna z nich, ściśle mówiąc, kwoka Malwina. Spaceruje sobie tutaj, zobaczcie, cały dzień już nie opiekuje się swoimi dziećmi, więc czas najwyższy Malwina opuścić to miejsce i za chwilę dołączą do ciebie twoje dzieciaki. Proszę bardzo. O, teraz to nie chcesz. Teraz to nie chcesz, ale będziesz musiała. Stasiu, pożycz no tych grabi. Idziemy, Malwina, idziemy. Idziemy do stada. Już się dziećmi nie chcesz opiekować? To wracaj. No dobra, moi drodzy. Kwokę mam. Teraz ją wpuszczę. Zobaczmy, jak zostanie przywitana, bo dawno jej tutaj nie było i już przywitanie jak należy się. Czas wyłapać kurczaki. Nie będzie to łatwe. Zapewne nie będzie to łatwe, ale spróbujmy. Kurczaki nie tak łatwo złapać. Kurczaki są szybkie. Trzeba je złapać sposobem. Mam tutaj taką starą narzutę jeszcze po moim dziadku i babci i nie zawaham się jej użyć. Zobaczymy, czy się to uda. No, na razie złapałem trzy sztuki z 9. Tak, jako ostatnią udało mi się złapać tą małą Simonkę. One są najmądrzejsze jednak te czubatki i najsprytniejsze. No i najbardziej przebiegłe. Ale zobaczcie, jajko. Jajko w gnieździe zniosła kwoka. A to oznacza, że właśnie przestała być kwoką. Że właśnie przestała być kwoką I że trzeba ją było wpuścić na wybieg do stada. Wypuszczam tą małą Simonkę. Biegnij, cwaniaro. I wypuszczam całą resztę. No, idźcie. A my sobie popatrzymy, poobserwujemy, jak wy sobie tutaj radzicie. Jestem ciekaw, mam nadzieję, że żaden nie zginie, że żaden nie ucieknie. Wybieg jest dookoła ogrodzony siatką, więc mam nadzieję, że zrobiłem to na tyle dobrze i na tyle szczelnie, że kurczaki nigdzie nie uciekną. Widzę, że dorosłe lub starsze osobniki trochę je poddziobują, trochę je przeganiają. No nic, będą musiały nauczyć się tutaj życia w stadzie. Ich mamusia raczej już ich nie obroni. Więc cóż, jak to się mówi, life is brutal. Ale dadzą sobie radę, jestem pewien, że dadzą sobie radę. Natomiast póki co, jak to się mówi, tymczasem muszę do tego gniazda przynieść kolejną kwokę z kurczakami. Mam na myśli kwokę Teresę. O, w samą porę, super! Akurat jak ja nagrywam filmik, to mi lata i hałasuje po moim niebie. Przyniosę za chwilę kwokę Teresę z kurczakami, dlatego że słuchajcie, kurczaki robią się coraz bardziej śmiałe, coraz bardziej odważne, przechodzą przez siatkę do sąsiada i jednego już straciłem. Amba Fatima, był kurczak i nie ma. Ale co zrobić? Takie życie, no trudno. Zawsze jest mi ciężko pogodzić się z utratą jakiegoś kurczaka, ale poniekąd jest to wkalkulowane. Widzę, że kurczaki zaczynają chodzić, zaczynają poznawać wybieg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, a więc wszystkie są, wszystkie udało się tutaj przetransportować. O, patrzcie, zobaczcie. Zapoznanie z Haliną. Czyżbyś Halina chciała zaopiekować się małym kurczakiem? Zobaczcie, to jest bardzo, bardzo ciekawa sytuacja. Młody kogucik podchodzi do Haliny. Śmiało. To jest pierwszy raz w ogóle, kiedy kurczaki mają kontakt z innymi kurami, z innymi dorosłymi kurami, no bo do tej pory miały kontakt tylko i wyłącznie ze swoją mamą. Natomiast mama już zrezygnowała z opieki.
Więc będą musiały tutaj już dalej radzić sobie chyba same. Przygotowałem dla nich ten trzeci kurnik. On od jakiegoś czasu stoi zamknięty, wysprzątany, zdezynfekowany. Zapewne, jak to zwykle bywa, będę je tutaj musiał, że tak powiem, wrzucać na siłę. Po prostu je tutaj wieczorem przynosić pojedynczo, ale z czasem na pewno nauczą się przychodzić i wchodzić do kurnika same. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, ja teraz idę po Teresę i wpuszczę ją tutaj na wybieg, na ten wybieg, na którym do tej pory była Malwina. Teresa zapewne niedługo też porzuci swoje kurczaki. Simonka póki co jeszcze się opiekuje ładnie, Teresa też, ale świadom jestem tego, że już niedługo kurczaki zostaną porzucone. No i trzeba będzie zrobić tutaj jakąś roszadę. Póki co one wszystkie mogą mieszkać w tym kurniku, bo na dobrą sprawę są na tyle małe, że się zmieszczą, ale jak już będą starsze, jak już będą większe, to będzie trzeba nimi najprawdopodobniej zasiedlić tamten kurniczek stojący na zielonym wybiegu. Niewykluczone, że pojawi się u mnie jeszcze jeden kurnik, ale to się jeszcze, jak powiedziałem, okaże. Pieśń przyszłości. A teraz idę po Teresę i jej kurczaki i przynoszę ją tutaj na ten ogrodzony wybieg, tak aby nie przechodziły już więcej do sąsiada. Stasiu, oddaję Ci Twoje narzędzie pracy. Tak, proszę bardzo. Przekazuję w Twoje ręce. Także stój, pilnuj. Teresa ze swoimi dziećmi już w środku, w kurniku. Dzisiaj wychodziły tylko i wyłącznie tutaj na ten mały zamknięty wybieg, tak aby nie uciekały mi do sąsiada, bo jak powiedziałem, wczoraj jeden kurczak zaginął i się nie znalazł. A nie chciałbym tracić kolejnych. Dlatego właśnie takie moje działanie. Raz, dwa, trzy. Dziewczyny i chłopaki, wypuszczamy młode ptaki. Ale najpierw wypuszczę Teresę. Nie szarp się, Teresa, bo ja sam w strachu jestem. Zobaczcie, taka ciekawostka. Pokażę wam teraz, jak wygląda pierś kwoki przystosowana do ogrzewania jajek, tudzież wysiadywania wróć. Wysiadywania jajek albo ogrzewania kurczaków. O, widzicie to? Mam nadzieję, że to dobrze widać.
Co ty tutaj jesteś taka czerwona w tym miejscu, co? Co ty tutaj masz? Pusty ten pęcherz, nic dzisiaj nie jadłaś. Idź, idź. Poszła tak, poszła Teresa. Mam tutaj kurczaki i nie zawaham się ich użyć. Proszę bardzo. To jest dla nich nowy teren, ale jak widać świetnie się tutaj już czują, nie boją się. Kurczaki mają, widzę, że są najedzone, ale Teresa pusty żołądek, znaczy puste wole. Rzucimy okiem, co porabiają kurczaki na wybiegu u dorosłych. Co one robią? Zwykle w takich pierwszych momentach pobytu na wybiegu u dorosłych kur kurczaki gromadzą się gdzieś razem w jednym kącie i teraz widzę już, że są właśnie tam. Dokładnie tak samo jak poprzednia fala młodej zbrodni. I stamtąd będą sobie pomalutku eksplorować resztę wybiegu. Wieczorem zapewne zgromadzą się tak samo w jednym narożniku i będę je musiał ręcznie przenieść do kurnika. A tymczasem przyniosę świeżą ściółkę do kurnika, do tego kurnika, bo wczoraj był sprzątany, ściółki jeszcze nie ma, więc jak w sam raz dzisiaj będą spały w tamtym kurniku, a środkowy kurnik pójdzie do czyszczenia. Zobaczcie, że drzewo, które jest przede mną, a więc kasztan jadalny, już zrzuca swoje kwiaty. Te kwiaty niestety nie mają przyjemnego zapachu, a na dodatek zobaczcie, jak mocno zaśmiecają mi trawnik, dając mi w ten sposób kolejną robotę, no bo do utrzymania trawnika niestety, albo stety, trzeba ten trawnik po prostu pielęgnować. Upał też nie pomaga. Zobaczcie, jakie żółte plamy wychodzą mi na trawniku, chociaż staram się ten trawnik podlewać, ale i tak nie jest źle. Niektórzy z Was pisali do mnie, że u Was trawnik zupełnie przestał istnieć, stał się żółty i wypalony, więc no cóż, czekamy na jakąś porę deszczową i wtedy trawnik się zregeneruje. Ogólnie w takie dni upalne koszenie trawnika nie jest dla niego zbyt dobre, bo Trawnik ulega wtedy bardzo dużej utracie wody. Traci wodę raz, że przez to, że obcinając źdźbła już usuwacie część wody, która była w tych źdźbłach zgromadzona. A druga rzecz, że odkrywacie ziemię. No bo krótka trawa nie daje tak dużo cienia jak trawa długa. Odkrywacie ziemię i wtedy woda z tej ziemi bardzo szybko odparowuje. Co zrobić? Człowiek uczy się na błędach. Dobra, tutaj mamy o, 3 jajka w tym kurniku. Ja je sobie tutaj przygotuję fiku-miku. Trocinki, tak, używam trocin z tartaku do ściółkowania tych kurników. Teraz jeszcze tutaj. Chyba będzie troszkę za mało. No, zobaczymy. Dzisiaj kurczaki śpią tutaj. Pewnie wejdą do któregoś z gniazd, a gniazda są wyścielone siankiem, więc wystarczy tej ściółki. Tutaj na górę i tak nie będą wchodzić, nie mają takiej potrzeby. Dobra, ściółka wysypana. Jak one sobie tam radzą. Ja zostawię na chwilkę kamerę na wybiegu i zobaczymy, co tutaj się będzie działo pod moją nieobecność.
Pomału robi się już późno. W kolejnych materiałach będę Wam pokazywał, jak kurczaki zachowują się na wybiegu u dorosłych kur. A tymczasem na koniec odcinka pokażę Wam taką ciekawostkę, mianowicie jak ryby w oczku przypływają do lejącej się tam wody. Zostawię tutaj kamerkę i pewnie one za chwileczkę przypłyną, tak abyście sami mogli zobaczyć to trochę dziwne zjawisko.
Ostatni kurczak, najbardziej cwany kogut, już trafia do kurnika. Natomiast z uwagi na to, że jest już dość późna godzina, a ja jeszcze muszę zmontować i opublikować dla Was ten odcinek, więc już się z Wami żegnam. Pozdrawiam wszystkich widzów ciepłych i zimnych. Mówił do Was Kazik. Idę teraz dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.